Słuchaj, weźmy, przymierzmy, jak to będzie wyglądało.
No spoko. Który chcesz, przedni?
To może przedni, no. Ile mamy skoku?
Nie pamiętam, 30 ileś centymetrów.
Kurde, to i tak nieźle wyszło, powiem ci. Dobra. Wiesz, w terenówkach jest wszystko duże, ciężkie i tak dalej. Trochę ma się to inaczej do osobówek. Na razie bez żadnych dystansów. Miałeś robić całość z potestówek, a widzę, że rury nowe, nie?
Tak, rury ci zrobiłem nowe, lagi ci zrobiłem nowe, ponieważ chciałeś inną odległość.
A, okej. I to już mamy, tak, dobra. Ależ to wygląda. Jaka długość wyszła całkowita, pamiętasz?
950 metrów.
Skok?
35 albo 33 centymetry.
To można skakać.
Możesz, spokojnie.
<laughs> Dobra, załóżmy tył teraz, dobra? Zobaczmy, czy tył pasuje. A ty, poczekaj, bo jeden jest rozłożony.
No chciałeś w częściach, żebyś pokazał, jak budujemy amortyzatory.
A, tak. No to dobra. Dobra, to teraz opowiedz, o co chodzi w amortyzatorze, tak żeby każdy zrozumiał, dlaczego takie amortyzatory kosztują od 10 tysięcy wzwyż, a na przykład mógłbym kupić amortyzatory, nie wiem, od Stara po 200 zł
Wszystkie materiały, które użyliśmy, są 10 razy droższe i 10 razy lepsze, a do użytku codziennego jest to niewymagane, tak?
i 10 razy lepsze. Ale podstawowa różnica, bo mamy, słuchaj, zbiornik, którego nie zauważymy nigdy w normalnym, tradycyjnym amortyzatorze. Po co?
Zbiornik jest po to, aby oddzielić gaz od oleju.
Tak.
Większość amortyzatorów, które spotykasz w samochodach, są to amortyzatory emulsyjne, gazowo-olejowe.
Co powoduje to, jeżeli gaz jest z olejem?
Jeżeli gaz jest z olejem, powoduje to to, że szybko amortyzator się nagrzewa i przestaje działać. I tyle, no.
Rozprężność gazu.
Przytrzymasz, pomożesz, bo to jest dosyć długi amortyzator.
Dobra.
Tutaj masz zawór i są blaszki.
W tym miejscu.
Tak.
Ten zaworek został dostrojony specjalnie do parametrów Grześka projektu. Robi się to za pomocą prostych blaszek.
To jest ten zawór, o którym głośno tak w amortyzatorach. Olej przepływa z tamtej strony, blaszka przykrywa te porty, zamyka otwory.
Tak. Zamyka otwory.
No i teraz siła, która tam występuje, podnosi nam tą blaszkę.
Blaszkę.
I w zależności od tego, ile jest tych blaszek, jak twarde są te blaszki, jakiej średnicy są te blaszki,
Mhm. To określone ciśnienie jest w stanie podnieść ją albo nie.
albo nie. I teraz twardość tych blaszek i ich ułożenie jest to serce amortyzatora. Od tego zależy twardość amortyzatora. I to jest specjalnie liczone dla Ciebie.
Wiem, o co chodzi.
Uczestnicząc w montażu amortyzatora, Grzesiek przy okazji zgłębia jego konstrukcję. Gdyby trzeba było coś naprawić albo zmodyfikować, będzie wiedział, jak to zrobić. W terenie trzeba być z Zosią Samosią, bo assistance na bagno nie przyjedzie.
Wygląda to w ten sposób. O, się wprysnęło.
A, dobra, dziękuję.
Proszę.
Dziękuję, że chciałeś mi pokazać, jak to wygląda. <laughs>
W wyczynowym zawieszeniu wyczynowe są także sprężyny.
Mała sprężynka, tak zwany helper. Helpera stosujemy wtedy, kiedy mamy krótszą sprężynę i na pełnym rozłożeniu amortyzatora sprężyna właściwa by latała. To jest tak zwany kasownik luzu. W momencie, kiedy samochód zostanie obciążony, helper składa się w pierwszej kolejności i działa sprężyna właściwa prosta. O, dobra. Jezus, jakie to ciężkie, Arturze. Przytrzymaj, wezmę śruby. I krótka śrubka. Dobra, jest. Dobra, jest tak, jest mega.
W połowie roboty Grzesiek musi jednak zadać najważniejsze pytanie.
Artur, przejdźmy do ceny, no bo nie ukrywam, że to jest dla mnie priorytet i najważniejsze.
Użyłem części z testowych amortyzatorów, czyli już jak gdyby niepotrzebnych nam poskładaliśmy. To nie liczyłem kosztów robocizny. Myślę, że w 5000 się to dla Ciebie zamknie.
Dogadaliśmy się, dzięki wielkie.
I taką właśnie sumę Grzesiek miał nadzieję usłyszeć. Mimo to w portfelach obu mechaników hula wiatr.